Kiedy wspólnie prowadzimy nabożeństwo, nie myślimy o tym, że jesteśmy mężem i żoną. Obydwoje jesteśmy duchownymi i staramy się w tym momencie tak, jak najlepiej potrafimy służyć Bogu. Ja pochodzę z rodziny ewangelickiej. Rodzina ze strony mojej mamy, jak i mojego ojca od dawna była wyznania ewangelickiego. Także właściwie w moim życiu nie było potrzeby zmiany wyznania. Ja po prostu w którymś momencie mojego duchowego rozwoju sama dla siebie odpowiedziałam sobie na pytanie, że Kościół, w którym dzięki rodzicom byłam w taki, a nie inny sposób prowadzona do Boga, jest moim kościołem i że ja w tym kościele chcę pozostać, więcej chcę w tym kościele również pełnić służbę diakona.
W moim przypadku też tak jest, że świadomie pozostałem w tym kościele. Tak jak świadomą była decyzja wejścia w święty związek małżeński z Małgorzatą.
A myśmy się spotkali na studiach. Studiowaliśmy na jednym roku teologię w Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej. Zostaliśmy małżeństwem i tak długo jak istnieje nasze małżeństwo, jest już to ponad 25 lat, tak długo też jesteśmy wspólnie w służbie w tym kościele. Myślę, że nam to chyba się udało, że od samego początku staraliśmy się o to, żeby życie rodzinne splatało się z życiem parafialnym i na odwrót. Dlatego też jesteśmy bardzo dumni z tego, że trójka naszych dzieci, mamy dwóch dorosłych synów, dorastającą córkę, tak bardzo utożsamiają się z tym, co my robimy i wspólnie z nami służą w tym kościele na różne sposoby.
Przygotowaniem do świąt Wielkiego Tygodnia i Wielkanocy jest tak zwany okres pasyjny, czyli okres Wielkiego Postu. Początek to Środa Popielcowa, dzień pokuty, dzień modlitwy, potem czas, kiedy co tydzień ewangelicy spotykają się na tak zwanych tygodniowych wieczornych nabożeństwach pasyjnych. Podczas tych nabożeństw czytamy historię męki Zbawiciela w każdym roku według relacji innego ewangelisty i to jest nasza ewangelicka droga krzyżowa. Każde budowanie czegoś, co nazwiemy grobem pańskim, jest bardzo często sugestywne i ukierunkowaniem. Tymczasem dla ewangelika jest ważne to, aby w oparciu o Pismo Święte człowiek pozostał ze Słowem wcielonym, objawionym i to Słowo ma człowieka prowadzić. Czyli sam Chrystus, nie my poprzez nasze wyobrażenia, poprzez nasze obrazy, które tworzymy, ale sam Chrystus.
Szczególnym dniem w Wielkim Tygodniu są te dwa dni, Wielki Czwartek i Wielki Piątek. Wielki Czwartek wspominamy ustanowienie Wieczerzy Pańskiej, czyli Eucharystii, służby Chrystusa wobec nas jako Jego zboru, jako Jego Kościoła. Przypominamy, że Chrystus zostawił nam pewien dar Wieczerzy Pańskiej. Dar, dzięki któremu możemy odczuwać, przeżywać, doświadczać Jego bliskość. Wielki Piątek jest dniem, w którym wspominamy fakt cierpienia i męki Chrystusa. Przypomnijmy, że krzyż jest dla nas ewangelików z jednej strony znakiem gniewu Bożego, Bożej sprawiedliwości, w której zapłatą za grzech jest śmierć. Ale ten gniew Boży i ta śmierć została wykonana nie na każdej i każdym z nas, choć każdy i każdy z nas tam powinien być w miejscu Chrystusa. To wszystko stało się na osobie Chrystusa. Jednocześnie ten znak krzyża jest dla nas znakiem miłości Bożej. Z jednej strony radujemy się darem dany nam w Chrystusie. Z drugiej strony ogarnia nas smutek i żal, że Chrystus za nas musiał cierpieć dla naszego zbawienia. Ogarnia nas wdzięczność, że to na Nim dokonało się wypełnienie gniewu Bożego, słusznego gniewu za grzech człowieka. W Wielki Piątek jest tradycja, że na ołtarzu i na ambonie zawieszane są czarne nakrycia jako znak żałoby, powagi. Bardzo często też zawieszany jest kir, którym zasłaniany jest krzyż.
Było już około godziny 6 i ciemność zaległa cały kraj aż do godziny 9, bo słońce się zaćmiło. A około godziny 9 Jezus zawołał głosem wielkim: Eli, Eli, lama sabachtani. To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił?
Są parafie, powiedzielibyśmy, bardzo ortodoksyjne, które nawet oprawę muzyczną redukują do minimum, a nawet są takie parafie, gdzie w ogóle organy milczą w tym dniu. Milczą również dzwony. Dopiero w Wielkanoc wszystko na nowo ożywa. Wielkanoc rozpoczyna się od nabożeństwa rezurekcyjnego. Ono najczęściej odbywa się o godzinie 5. Niektóre parafie obchodzą to nabożeństwo w kościele, inne na cmentarzach, na świeżym powietrzu albo w kaplicach cmentarnych.
Jesteśmy wezwani Bożym Słowem do zmartwychwstania.
Od samego początku reformacji pieśń towarzyszyła zborowi, Kościołowi jako rodzaj modlitwy, jako rodzaj wyznania, wreszcie jako rodzaj katechezy, lekcji nauczania. W pieśni była zapisana modlitwa, w pieśni zapisane było wyznanie wiary, ale tam też były podstawowe prawdy wiary. Luter zwykł mawiać, że kto śpiewa, podwójnie się modli.
Tobie niech będzie chwała, który żyjesz i panujesz z Duchem Świętym. Amen.
Marcin Luter był zakonnikiem. Należał do zakonu Augustianów o obostrzonej regule. Był teologiem, był również, a może przede wszystkim człowiekiem poszukującym żywego doświadczenia z Bogiem. I właściwie można powiedzieć, że cała jego reformacja zrodziła się z tego właśnie, z pytania o Boga, o doświadczenie wiary, o podstawowe pytanie dla chrześcijanina i myślę, że dla każdego człowieka, jak mogę znaleźć zbawienie i pojednanie z Bogiem. Luter, wychodząc od pytania o zbawienie, stwierdził, że szereg praktyk, które były w ówczesnym Kościele, są sprzeczne z tym, co głosi Pismo Święte. I jednym z takich ważnych, kluczowych momentów dla historii reformacji to data 31 października 1517 roku. To czas, kiedy Wittenberga była odwiedzana przez wielu pielgrzymów, którzy przybywali do Wittenbergi, by pokłonić się relikwiom gromadzonym przez Fryderyka Mądrego. To pokłonienie się relikwiom, czczenie relikwii wiązało się z uzyskaniem odpustu. Każda relikwia była oceniona i określała Liczbę lat, które można było uzyskać, by zaoszczędzić sobie mąk w czyśćcu i nawet mąk piekielnych. Luter postawił pytanie o to, co znaczy prawdziwa pokuta, czym jest prawdziwa pokuta. Napisał o tym w 95 tezach, które przybił do drzwi kościoła zamkowego w Wittenberdze w przededniu Dnia Wszystkich Świętych Pańskich.
Marcin Luter nie odrzucił tradycji. Marcin Luter odrzucił wszystko to, co w tradycji Kościoła na przestrzeni wieków się nagromadziło, a było niezgodne ze Słowem Bożym.
Luter podzielił całe wyznanie wiary na trzy artykuły: o stworzeniu, o zbawieniu i o Kościele.
Czy wierzysz w odpuszczenie grzechów i pojednanie z Bogiem przez Jezusa Chrystusa? Jeśli jest to twoja wiara, odpowiedz: wierzę. Jak wierzysz, tak niechaj ci się stanie.
W Kościele ewangelickim reformatorowie przyjęli pewne określenie sakramentu, rozumienie sakramentu, które było znane już świętemu Augustynowi. I sakrament rozumiemy jako czynność ustanowioną w sposób wyraźny przez samego Chrystusa.